Cześć, witam Was. Dzisiaj płyta zespołu TOŃ, Korzenie. I zanim o tej płycie opowiem szerzej, to wspomnę tylko na początek, że jest to płyta, która w moim odczuciu jest jednym z najlepszych debiutów w ostatnich kilku miesiącach. Zapraszam Was do posłuchania recenzji. Okej, a więc Korzenie, czyli album, który powstał w Nebula Studio, to zbiór 8 utworów, które sama kapela określiła jako wypadkową wielu gatunków. Powiem Wam jednak, ja powstrzymam się od ich przytaczania, aby w słuchaczach nie wzbudzać kierowania się zbyt pochopnym szufladkowaniem tego zespołu. No i też nie ukrywam, że czułbym ogromną pretensję do samego siebie za takie zbyt pochopne sugerowanie, czego gatunkowo słuchacz może się spodziewać, <laughs> choć być może byłbym rozgrzeszony przez sam zespół, który takiej klasyfikacji dokonał. Ja za to powiem, że największym ładunkiem tego albumu jest moim zdaniem klimat. Ten przeszywa do szpiku kości, naprawdę powoduje dreszcze i wywołuje niesamowite emocje podczas odsłuchu. I robi to już od pierwszego numeru. Rozpoczynający Korzenie kawałek Wdech, wydech to zapowiedź prawdziwej magii dźwięków. Kobiecy przejmujący wokal wpleciony w taką budującą napięcie progresywną ścianę dźwięków po mniej więcej 2 minutach odsłuchu udowadnia, że ten album może wzbudzić jedynie fascynację lub jego całkowite odrzucenie. I w tym wypadku <laughs> moim zdaniem chyba nie ma innej możliwości. Za to w moim przypadku nastąpiła z premedytacją ta pierwsza opcja i tak już zostało do końca. Wracając do samego utworu, jest on przepełniony totalną wrażliwością muzyczną, melodyjnością oraz progresywnym budowaniem klimatu. I moim zdaniem słucha się go naprawdę z rozkoszą. Za to w drugim kawałku Las, Głaz, Ćma poczujemy znacznie mocniejsze, dynamiczne konstrukcje. Jest tak jak w poprzednim numerze, melodyjnie i oba te kawałki ze swobodą mogłyby być grane przez stacje radiowe jako utwory reprezentujące w ogóle twórczość samego zespołu. Za to tak nieco nostalgicznie i zarazem etnicznie robi się na numerze tytułowym Korzenie. Tutaj słyszymy fascynację zespołu muzyką folkową, która bardzo mocno, mocno zaznacza się w twórczości zespołu TOŃ. Przy kolejnych odsłuchach zrozumiałem, że tytuł samego kawałka i wybranie go na reprezentanta płyty miał znaczenie podkreślające tą ważną stylistykę, jaką na całej płycie przemyca zespół.
Z kolei na nic pomiędzy robi się naprawdę ciężko i no tutaj już żegnamy się z klimatem nostalgii, folku, wkraczając w potężne gitarowe ściany dźwięku. Ja miałem wrażenie, że zespół próbuje wręcz poczęstować nas przez moment doom metalowym klimatem, gdyby nie fakt, że po ciężkim, walcowatym riffie następuje dynamiczne przyspieszenie w części utworu. Jednak już prawdziwą petardą, w której zespół mocno zaznaczył swoje zainteresowanie metalem, jest A do mnie woli zniszcz i spal. Prawdziwa gratka dla miłośników sludge metalu, do których również, nie ukrywam, ja należę. Kolejny utwór, Niesława, znów zaprowadzi nas w taką folkową stronę, jednak taką, jakiej trudno szukać gdzie indziej, bo mamy tutaj słowiański akcent totalnie zanurzony w gęstą ścianę doom metalowego brzmienia, co tworzy moim zdaniem naprawdę niesamowity klimat. W mroczną, nostalgiczną przestrzeń wprowadza nas również krzyk, który kontynuuje folkowe fascynacje zespołu. I gdzieś w oddali słychać stoner rockowe brzmienie. I kończący album kawałek Odwilż to znów klimat zamknięty w ciężkie, powolne gitary, znowu tworzące niesamowitą ścianę mocnej, takiej zimnej przestrzeni. I na koniec dodam, że zespół TOŃ naprawdę moim zdaniem zadebiutował wyśmienicie. Zrobił płytę, jakich naprawdę mało, klimatyczną, emocjonalną, po prostu też taką piękną samą w sobie. Stworzył przestrzeń, gdzie dźwięki doskonale ze sobą współgrają, choć pochodzą z różnych światów. No jak ktoś woli, można to określić gatunkami. Słuchanie tego albumu to prawdziwa, emocjonalna i muzyczna rozkosz. Jej progresywny charakter pozwala na obcowanie z niebanalnym doborem dźwięków, które moim zdaniem podkreślają jej folkową, rockową i metalową stronę. I powiem Wam, że w moim odczuciu nie ma na tym albumie słabych punktów. I w zasadzie tak, ile by o tej płycie nie pisać, to jest odzwierciedleniem tego wszystkiego, co w muzyce moim zdaniem najpiękniejsze, czyli klimatu, który przede wszystkim przesyca cały ten album od początku do końca.
I chyba też tak jak różnorodni są muzycy tego zespołu, którzy na tę płytę wnieśli swój wkład, ta muzyka też w całym swoim klimacie przemyca bardzo wiele różnorodności właśnie stylistycznej, gatunkowej i to wszystko tworzy taką jedną spójną całość. Ja osobiście uważam ten album za bardzo ciekawy, za jeden z najciekawszych debiutów ostatnich miesięcy na alternatywnej scenie. Co wy będziecie o tym albumie uważali? No, na pewno wyrobicie sobie swoje zdanie po przesłuchaniu, do którego gorąco zachęcam. I też napiszcie w komentarzach, jak podoba wam się muzyka zespołu TOŃ, jak podoba wam się album Korzenie, jakie wy mieliście wrażenia podczas odsłuchu tej płyty. Trzymajcie się, cześć!